Jedziemy, chłopaki! <laughs> Wiecie, że jestem adminem teraz, nie? O ja cię zwała po prostu. Nie no. Szacun dla mnie, nie? Mogę wszystko zrobić.
Wszystko możesz zrobić.
Wszystko. Aha. Dobra, czekajcie. To nie było śmieszne. Wow, ja myślałem, że ty spadniesz na dół. Czekaj, kto tu jest?
Nie, ja nie jestem taki.
Dobra, nikogo więcej nie cenzuruję. <laughs> Ej, no co? Co to ma być? Dobra, ja nic z tego nie rozumiem. Trochę dziwne, ale możliwe. Wow. Ale hardcore. <laughs> Ja pierdzielę.
Dobra.
I ty się nie wywracasz.
No widzisz. To najlepsze.
No, ta tekstura jest najlepsza.
Ja tam sobie ekran
Wow. Na Matrixa się zrobiłem. <laughs> Poczekaj. Ja biorę helikopter i musimy coś zrobić.
Dobra, siadać adminie. A, dobra.
Okej, to było poważnie dziwne. A ja cię zabiję, ty sukinkocie.
Remove player 0 due to error.
Nie, ciebie nie wywaliło.
Nie cię chyba, bo ja mówię, że jest player 0. A to ty jesteś właśnie player 0.
No właśnie. Dziwna tekstura, poważnie. Taka kolorowa, dyskotekowa.
Ja uwielbiam taką rurę. Jeśli coś się kojarzy, taki Mega Drive drugi plan.
Nie wiem, mi to się z niczym nie kojarzy, jedynie z jakąś dziwną lawą. Dobra, ja sobie wejdę do tego helikoptera.
Aha. Ja fajne.
Jakiś Gepi dołączył do gry.
Yippee.
Dobra, ja zobaczę do Las Venturas, bo tego, ale tam to było dobre, ty. Nie. Dobra. Ciśniemy. Nie, że ja cię tak opuszczam, nie, ale zobaczyć muszę, jakie są goście, nie? O, to biega.
Santos. Dobra.
Z połowa jest ta tekstura podłogi. <laughs>
Ja mi się podoba najbardziej ta rura.
No, rura najlepsza. Rura rules!
Ja
<laughs>
może ma dostać też to.
No. I o to chodzi. Dobra, czekaj.
A!
Czekaj, wyłączę radio, bo to trochę głupie trochę jest. Nie słyszę cię w ogóle nic a nic. Co to ma być? O, to jest fajne.
O, kolejna fajna dziura. O, znowu efektami fajnymi. Nie. Bez efektów. Nie.
Czekaj, coś tu nie gra w ustawieniach u mnie.
A to są też efekty fajne. Iho.
Nie, chwila. Ja chciałem inaczej. Nie myszką sterowanie, tylko... Nie wiem, nie mogę obkręcić kamery, jak ja mam tego helikopter. To dziwne.
Ale dlaczego ty jesteś adminem i to jest ciekawsze? <laughs>
No, adminem jestem. Dobra, ja sobie cisnę. Spadochron!
To jest chyba kogoś, jakiś serwer chyba. Chyba z twoich fanów na YouTube.
Nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia.
Nie wiem. Zaraz zobaczymy na YouTube, zaraz ktoś odpowie. Czy ty wlazłeś na GTA San Andreas?
Ta, zapytaj się kogoś. Ty.
Zaraz jak wyjdzie i zaraz słyszycie. O ja byłem twoim head adminem.
Ło.
<laughs> Tego serwera.
<laughs> Ja tam nie wiem. Dobra, ja sobie pójdę do... Czekaj, jeżeli jestem adminem, to może zobaczę ten czerwony znacznik.
Znaczy, czerwony znacznik to jest twój, ty. Taki czerwony koleś.
Aha. A ja mam 14 tysięcy.
Jako jedyny ty czerwony. O, może się nabierze. O, gdzie ty jesteś? O, taki czerwony.
Na lotnisku, nie? A co, chcesz mnie złapać?
Mamy radyjko podpuszczone.
Dobra, ja sobie pojadę dalej tam, kto tam będzie chciał mnie zabijać. Ej, gościu, pomóż mi, pomóż mi, pomóż, pomóż, pomóż mi.
Gdzie jestem? Jak na krążę po tym.
Pomóż mi, please. I co ja mam teraz robić, ty?
Ja szukam wejścia. Jest wejście. Już wchodzę. O! Co to było? No,
Ruszyła się dopiero. Wow, ona chce mnie zabić. Zabić chce mnie. <laughs> Szybki jestem.
ja wyszłem z lotniska.
To nie jest takie trudne, ty. Co ja się tak pierdzielić będę?
To jest statek, chyba wlazłeś.
Trafiam ją, trafiam ją, trafiam, trafiam, trafiam. Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz ją stuknę.
Już mam ciebie. Ty pół zdrowia straciłeś.
Ładuj to szybciej. Dobrze, gościu mi pomaga. <laughs>
Co to jest?
Pomóż mi!
Pływaj na statku, dostaniesz pieniędzy. Zabijaj mnie. Przekazanie pieniędzy
Ty jesteś moim pomocnikiem, tak, Patryk, pomóż!
Daj kasę. <laughs> Chodź, zobaczysz.
Wiem, tylko po prostu chcę ją zabić, ty.
Zapraszam.
Ale czekaj, muszę ją zabić, ty. Jestem za szybki.
Ty masz zabawę.
O, o.
Ja mam 1600. <laughs>
Tak, a mnie już chce gościuwa zabić. Jak mnie teraz zabije, to będzie masakra. Ja się nie ruszam stąd, ty. Co mam teraz zrobić? Pomocy.
Poćwicz sobie przed misjami.
Pomocy. Czekaj, ja muszę trafić, bo mi tu myszka lata dziwnie.
Mi się zdaje, że ona chyba zdrowie zyskuje.
No właśnie ciekawe jak ty.
Na statku. Oprócz pieniędzy to masz? Ja mam 2000.
O, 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 taksówka mi zniknęła! O shit, o shit! Co teraz? Co teraz? Co teraz? Szybko, jedź, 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 stamtąd, jedź, jedź, bo mi się laguje. <laughs> A ty siedzisz jak nie wiem.
<laughs>
No nie no, zabiła mnie głupia flądra głupia.
Jecha!
<laughs> Nawet nie wie, z kim ma do czynienia, z największym zagrajmerem Sonika w Polsce. Ech, dobra.
I adminem serwera.
O tym to już będzie potem, inna rzecz. Witajcie ludzie, tu znowu Sonic Wariat i ja tym razem, kurde, dyryguję tutaj. Wszyscy na derby! Ej, dawaj, włazimy na derby.
Jo. Derby statkowe inne.
Co nie?
Jo. Dobra.
Nie, no dobra, tu jest lepiej, przestań. Fajnie jest, tu się zarabia kasę.
No.
Jesteśmy hardkorami.
No, ty siaki dla każdego. <laughs>
No. O, napiszę takie coś, patrz.
Na statku dostaniesz pieniądze.
<laughs>
W markerze czerwonym.
O!
O, zabite na
<laughs>
Pozdro tego gościa.
Co?
Pozdro dla tego gościa.
Ta podryw. <laughs>
Jaki pozdro? Pozdro. Kurde.
Aha, pozdro! <laughs> Ja myślałem co innego, ty. Ła. Jak ja jestem głupi. Głupi,
Wiedziałem, że to jest taki.
a ten co? Co on odwalał? <laughs> Dobra.
Dobra, chodź statku.
Dobra, szkoda czasu, idziemy. Gdzieś, czekaj, on weźmie sobie ten samochód, to ja wezmę... Właśnie, kurde, gdzie jest jeden jeszcze samochód, ej. Ej, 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 ej.
Dziku, where are you? Jest dwóch.
Poczekajcie, coś tu mi nie gra. Ej, widzicie, jestem hardcorem, jestem normalnie tym adminem, mogę wszystkim tu rządzić. <laughs> Skończyło się sranie w gacie, a jak?
Widzę po czerwonym kolorze.
Jestem bossem, musicie się mnie słuchać.
Dobra, dobra, szefie.
<laughs> Dobra, dobra. Dawać mi tu limuzynę.
Dobra. Właśnie, o wilku mowa.
Bum. Kurde, co tu się tak opóźnia ta gra, poważnie. Dobra, bycie adminem jednak nie jest zawsze takie proste.